11 września bieżącego roku na stadionie MOSiR odbył się piąty turniej piłki nożnej osób niepełnosprawnych. Organizatorem turnieju był Warsztat Terapii Zajęciowej w Starej Wsi we współpracy z parafią w Starej Wsi i burmistrzem Brzozowa. Jak mówił burmistrz Józef Rzepka, podczas tego typu zawodów można przyjrzeć się skali problemu niepełnosprawności w środowiskach lokalnych.
Od wielu już lat staramy się rozwiązywać te problemy w sposób bardzo konkretny, bowiem już w 1993 roku powstał Środowiskowy Dom Samopomocy imienia Jana Pawła II jako jedna z pierwszych tego typu placówek w naszym województwie. Był to jak gdyby pierwszy etap. Niemniej jednak uznaliśmy, że to nie wszystko. W związku z tym po kilku latach utworzyliśmy warsztat terapii zajęciowej w Starej Wsi, który również funkcjonuje już kilkanaście lat. Od kilku już lat prowadzimy świetlice środowiskowe w poszczególnych miejscowościach. Dziś akurat jest to zespół świetlic środowiskowych ze świetlicami w Brzozowie, Przysietnicy i Humniskach. I planujemy realizację dalszych tego typu działań. Między innymi chodzi o Humniska Dużą Stronę, jak również Starą Wieś. Są to problemy bardzo ważne. Ważne z punktu widzenia nie tylko zadań gminy, ale przede wszystkim z potrzeby zainteresowania się osobami dotkniętymi niepełnosprawnością. Widzimy na przykładzie dzisiejszej imprezy, dzisiejszego turnieju, że jest taka potrzeba, potrzeba integracji tych osób, które bardzo żywiołowo podchodzą do tego, przeżywają to i czują się potrzebne. To jest bardzo ważne i myślę, że my jako gmina powinniśmy dopisywać do tego swoje scenariusze.
W turnieju udział wzięli podopieczni 16 ośrodków działających na rzecz osób niepełnosprawnych z całego Podkarpacia. Turniej odbywał się w ramach projektu Niepełnosprawni Sprawni, współfinansowanego przez Fundusz Inicjatyw Obywatelskich. W działania projektowe zostali włączeni również uczniowie gimnazjum z zespołu szkół w Starej Wsi. O idei turnieju i celach projektowych opowiedziała kierownik warsztatu terapii zajęciowej w Starej Wsi Alicja Tomoń.
Celem, który dziś nam przyświeca podczas piątego turnieju piłki nożnej osób niepełnosprawnych, to jest przede wszystkim promowanie aktywnego stylu, sposobu życia w wolnych chwilach dla wszystkich ludzi, ja myślę, a w szczególności również dla osób niepełnosprawnych, z takim szczególnym akcentem, że osoby niepełnosprawne również mogą w sposób bardzo aktywny, czynny spędzać wolny czas.
Potrafią walczyć, potrafią prowadzić różne formy sportu w swoim życiu pomimo swojej niepełnosprawności, więc jest to możliwe. I właśnie takim akcentem, taką myśl chcielibyśmy przekazać wszystkim, którzy jeszcze dziś tego nie robią, że jednak warto próbować pomimo swoich ograniczeń różnych zdrowotnych. Istnieją różne formy aktywności ruchowej, która sprzyja i rozwojowi, no i też zapobiega oczywiście wielu ograniczeniom w następnych latach, czy związanych choćby nawet ze starzeniem organizmu. Sądzę, że takim atrybutem bardzo ważnym, który się przewija przez całą koncepcję naszych działań projektowych, a jest to jeden z jego elementów, to właśnie też postrzeganie osób niepełnosprawnych jako tych, które nie są wykluczone, które są wśród nas, w naszej lokalnej społeczności, podobnie jak każdy jej obywatel potrafi tak samo spędzać ten czas. I myślę, że z tą ideą, z tą myślą kierujemy właśnie dzisiejsze spotkania, aby takie osoby postrzegać jako no, normalne, potrzebujące akceptacji, normalnego postrzegania. A zatem wszelkie działania, które wokół likwidacji czy zmniejszania barier dzielących środowisko osób niepełnosprawnych i tych zdrowych, myślę, że właśnie poprzez takie działania się zmniejszają, bądź mamy nadzieję kompletnie niwelują.
O potrzebie integracji osób niepełnosprawnych z lokalnym środowiskiem opowiedział przybyły na turniej proboszcz parafii pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny w Starej Wsi ojciec Jan Gruszka.
Nasi parafianie to są ludzie sprawni i mniej sprawni, ale wszyscy ukochani przez Boga i wszyscy, że tak powiem, ważni i potrzebni. I myślę, że to, że dostrzegamy tę grupę osób, która tutaj właśnie jest, która tak, że tak powiem, no też na swój sposób cieszy się życiem, mimo że nie uczestniczy tak jak tego powiedzmy na co dzień obserwujemy w innych środowiskach. Ale to nie znaczy, że gorzej, czy po prostu źle. Myślę, że to jest jakiś też nowa jakość w naszym życiu społecznym i chwała Bogu, że tak się dzieje. To jest ogromnie potrzebne i ważne, żebyśmy w tym jakoś uczestniczyli i rozumieli przede wszystkim, bo jeżeli będziemy rozumieli, to nam wszystkim będzie się żyło lepiej, a także ta grupa ludzi, która pewnie w innej sytuacji byłaby gdzieś zamknięta w czterech ścianach, może tutaj naprawdę poznawać nowych ludzi. Oni są szczęśliwi, że są tutaj.
Organizatorzy zapewnili uczestnikom mnóstwo atrakcji. Oprócz emocjonujących zmagań w rywalizacji sportowej, podopieczni obejrzeli popisy trików i żonglerki piłkarskiej chłopaków z drużyny Ball Wizards.
W świat magii i baśni przeniósł wszystkich pokaz wielkich baniek mydlanych. Chętni także spróbowali swoich sił w puszczaniu baniek. W zachwyt wprawiły obecnych pokazy skoczków na szczudłach. Podczas emocjonujących rozgrywek trzecie miejsce zajął warsztat terapii zajęciowej z Krosna. Drugie wywalczył Środowiskowy Dom Samopomocy z Ustrzyk Dolnych, zaś Zakład Aktywizacji Zawodowej z Rymanowa stanął na podium. Na wszystkich czekał ciepły poczęstunek, a także słodkie wypieki. W trakcie zawodów wyłoniono najaktywniejszych kibiców i okazali się nimi uczestnicy z Rymanowa. Było głośno, radośnie i kolorowo.
Skąd przyjechaliście?
Z Rymanowa.
Jak się wam podoba?
Jest super! Atmosfera gorąca, jak widać zresztą i słychać.
Na koniec zawodów puchary, medale, dyplomy, statuetki zwycięzcom wręczali burmistrz Brzozowa Józef Rzepka oraz przewodniczący Rady Miejskiej w Brzozowie Edward Sabik. Burmistrz Brzozowa pogratulował wspaniałej organizacji zawodów. Zwrócił uwagę na doskonałą postawę zaangażowania, chęci działania na rzecz osób niepełnosprawnych oraz współpracy między ośrodkami. Zaprosił także wszystkich na kolejny turniej już w przyszłym roku.
Proszę Państwa, piękna oprawa, medale na szyi i te fajerwerki złote. Troszkę wiatr nam gdzieś kibiców, ale to właśnie o to chodzi. Śpiewa pięknie, mówiąc o zwycięzcach.